Dobra, na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że to jest mój pierwszy filmik, więc nie wiem w sumie, jak to wyjdzie. Ale zobaczymy. E, chcę Wam pokazać, jak pobrać i prawidłowo używać e, Virtual Speditora zarówno na multiplayerze, jak i na singleplayerze. Także zaczniemy od e, ustawień w pliku konfiguracyjnym Eurotrucka, który znajduje się w dokumentach. Jest to domyślna ścieżka. Szukacie sobie tutaj pliku, który nazywa się config C F G. Żeby go otworzyć, klikacie prawym i tutaj musimy sobie wybrać opcję otwórz za pomocą i wybieracie sobie z takiej rozwijanej listy notatnik. Jeżeli nie macie go na górze domyślnie, to będzie on gdzieś tutaj na tej liście. Po otwarciu pokaże się Wam coś takiego. To są wszystkie dane konfiguracyjne, które ustawiacie między innymi w opcjach. A jak otwieracie go notatnikiem, to pod ko-, pod skrótem klawiszowym kontrol F jest opcja wyszukaj. Wpisujemy sobie tutaj save. Szukamy oczywiście w dół, bo jesteśmy na samej górze pliku i interesuje nas, e, G save format. Komenda. Żeby program działał prawidłowo, musi to być ustawione na zero. Jeżeli macie tutaj cokolwiek innego, to zmieńcie sobie to na zero i zapiszcie zmiany. Ja nic nie zmieniałem, więc komunikat mi nie wyskoczy. Eee, I to tak naprawdę tyle, co musicie ustawić. Następnie wchodzicie sobie w przeglądarkę, w wyszukiwarkę Google. Ja postaram się link, y, w opisie podać do, do lokalizacji tego całego Virtual Trackera, którego będziemy używać, ale możecie sobie po prostu wpisać Virtual, e, Virtual Speditora, sorry. Możecie sobie po prostu wpisać Virtual Speditor i szukacie odnośnika na forum S C S. Tak wygląda sobie cały ten temat. My, ponieważ gramy, jest on dostępny na różne tam wersje, e, gry. Ja gram na wersji jeden trzydzieści sześć, więc wersja programu interesuje mnie dwa kropka zero sześć. Jest opisana dla E T S-a i A T S-a w wersji jeden trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć i powyżej. Nie były testowane, ale działają. A także ściągamy sobie ten programik. Wyskoczy Wam coś takiego. Jest on spakowany rarem. Zapisujecie go sobie gdzieś tam na kompie. Ja go powiedzmy zapiszę na pulpicie, żeby było łatwiej.
Dobra, program się nam pobrał. Wychodzimy z przeglądarki. No i szukamy. Mamy tego naszego Virtual Speditora. Jest on spakowany rarem, więc możecie go otworzyć zasadniczo tylko WinRarem. Nie wiem, czy siedem zip obsługuje format rar. Nie sprawdzałem tego i nie mam zamiaru tego sprawdzać. Tak wygląda spakowane archiwum. Klikacie sobie wypakuj do jakąś tam pasującą Wam lokalizację. W moim przypadku powiedzmy, że to będzie pulpit. Ponieważ wyskoczyło mi, żeby podmienić pliki, dlatego że tutaj jeden folder z Virtual Speditorem już mam, ale robię jakby wszystko od początku, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Klikam sobie wszystkie, program się nam wypakował, tak? Mamy, mamy. Tak wygląda całkowicie spakowany. Możecie sobie od tego pliku Virtual Speditor Exe utworzyć skrót na pulpicie. Ja mam go przypięty do paska zadań. Jest to praktycznie chyba tylko ten plik nas stąd interesuje. Oczywiście nie, nie wyciągajcie go stąd, bo nie będzie działał program. Możecie tylko kliknąć sobie prawym, machnąć sobie e, wyślij do pulpit, utwórz skrót, tak? I mamy nasz skrócik. Mm, dobra, zacznijmy od opcji z multiplayerem, jak sobie utworzyć jakiś tam ładunek. Odpalacie Truckers M P, odpalacie Eurotrucka. Wczytujemy się na serwer. Ja Wam pokażę na promocję, ponieważ mam wgranego promodsa, ale na Simulation jeden, dwa czy trzy też to będzie normalnie działało. Wczytujecie profil. Jakiś tam problem nam wyskoczył, ale spoko. A, bo wczytywałem go na single, dlatego. Dobra. Musimy poczekać, żeby się wczytał profil. Jeżeli byście chcieli, żebym tworzył jakieś poradniki do, nie wiem, wygrywania modów, czegokolwiek innego, z czym macie problem, zostawcie komentarz pod filmikiem. Ja postaram się wszystkie przejrzeć. Może wybiorę jakiś temat. Nie wiem w ogóle, czy będę jeszcze nagrywał jakieś poradniki. Zobaczymy, jak z tym wyjdzie i czy będzie jakieś większe zainteresowanie. Pierwsze wczytanie na promocję zawsze trochę dłużej trwa, bo przełączałem się jeszcze też na singla. Z tego to wynika. Jeżeli chodzi o multika i o singla, możecie używać tego samego profilu, nawet na promocję czy bez promocji. O to tylko się rozchodzi, że ewentualnie później pierwsze wczytanie będzie dłużej trwało. Tak jak w tym przypadku. <clears throat> Na szczęście sam ProMods nie jest jakiś ogromny, więc za chwilę powinno nas wrzucić do profilu. Oczywiście wyskoczy informacja, że tam wykryto zmiany w grze i że odesłało mnie do siedziby firmy. Dobra, profil mamy wczytany. Jeżeli chodzi o multiplayera, istotną wersją jest, żeby istotną rzeczą jest to, żeby połączyć się z serwerem, czyli żeby kliknąć jazda, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, wygenerujecie sobie ładunek, który będzie później na rynku pracy i w tym momencie go wybierzecie przed połączeniem z serwerem, żeby was do niego wysłało, to jak już do niego dojedziecie i podepniecie naczepę na sto procent, będziecie mieli spóźnienie. Ponieważ czas w grze, jaki jest na single playerze, jest zupełnie inny niż czas na serwerze gry. Dlatego istotnym jest, żeby zrobić sobie coś takiego. W lewym dolnym rogu pokaże się Wam komunikat, że connection established, tab działa, czyli jesteśmy na multiku. E, dobra, jeżeli chodzi o robienie sobie ładunków na multiplayerze, żeby uniknąć tego ciągłego wczytywania, e, zarówno czy jesteście na, simulator, na simulation tam jeden, dwa, trzy, trzy, czy na ProModsie, ustawcie sobie w opcjach jakiś skrót klawiszowy pod szybkiego save'a. Robi się to tak, wchodzicie w opcje, klawisze i przypisanie i zjeżdżacie praktycznie na sam dół, troszeczkę wyżej. W momencie to jest, nie, na samym dole, dobrze mówię.
Tutaj macie szybki zapis. U mnie to jest pod klawiszem End, szybkie wczytanie jest pod page down, ale szybkiego wczytania zasadniczo i tak nie używamy. Istotny jest szybki zapis, czyli klawisz End. Wracam do rozgrywki. Naciskam w tym momencie End i w lewym górnym rogu pokazał się komunikat trwa zapisywanie. Zrobię to jeszcze raz, w razie czego OK. Dobra, teraz otwórzcie sobie czat, wrzućcie jakąś spację, żeby was nie wywaliło z gry i alt-tabujemy grę na pasek. Czyli naciskamy Alt-Tab. Odpalamy naszego Virtual Speditora i musimy sobie wybrać teraz, gdzie mamy save. Czyli otwieramy to, wybieramy biblioteki, dokumenty. O, sorry, nie tu. Tu to będzie. Ten komputer, dokumenty, E T S dwa, profile, folder save. Tu akurat ja mam jeden profil, tak to musicie sobie ewentualnie sprawdzić, na którym profilu gracie. Robi się to w taki sposób, że wchodzicie sobie w eksploratora, Euro Truck Simulator, w dokumentach klikacie sobie profil i klikacie prawym, widok, szczegóły. Ja to już mam ustawione. Jak macie kilka profili, to interesuje nas ten z dzisiejszą datą i z godziną. Teraz jest szóstego stycznia dwunasta pięćdziesiąt jeden. Save jest szóstego stycznia dwunasta pięćdziesiąt. Wtedy był używany ten profil. Stąd wiem, że to na pewno jest ten profil, o który mi chodzi. Dobra, wracając do programu. Wybieramy folder save. Zjeżdżamy na sam dół i tutaj mamy naszego quick save'a. Klikamy OK. Zmieniła się nam tutaj ścieżka, tak? To, co Wam teraz podświetlę, zmieniła się ścieżka. Klikamy opcję wczytaj. Rozszyfrowuje na to, nam to w tym momencie save, odczytuje, jakie mamy miasta, ładunki i tak dalej. Dlatego na single playerze, niezależnie od tego, jakiej używacie mapy, jakiego używacie pakietu ładunków, na pewno ten program będzie działał. Jedyne, co może być, to jeżeli macie jakieś ładunki na przykład na holownik, to one mogą powodować błąd, że wyskoczą Wam niby zmiany w grze, ale wszystkie normalne naczepy, które podpinacie do ciągnika, działają. Ja jestem w Warszawie na multiplayerze, dlatego stamtąd wygenerujemy sobie ładunek. Ogólnie tak, <clears throat> odznaczacie sobie losowy wybór firm, bo jeżeli ta opcja będzie zaznaczona, to jak zmienicie coś tutaj, zmienicie firmę, czy zmienicie dokąd firmę, czy wybierzecie ładunek, to tu Wam się wszystko popierniczy, tak, poprzestawia się.
Wyłączamy losowy wybór firm, zostawiamy wykluczenie firm, dlatego że jeżeli to odznaczycie, to na przykład w Warszawie powiedzmy nie ma firmy na przykład Pospedu, tak, a na liście ona się pokaże i wtedy to spowoduje błąd w grze, dlatego wykluczenie firm musi być zaznaczone, żeby na rozwijanej liście po wyborze miasta wyskoczyły Wam tylko firmy, które w tym mieście faktycznie są. E, dobra, jeszcze raz zaznaczamy sobie Warszawę, bo tutaj jestem. Wybieramy sobie firmę, powiedzmy D H L. Później wybieramy sobie, dokąd chcemy jechać z tym ładunkiem, powiedzmy do Poznania. A tam też wybieramy firmę, powiedzmy do F C B. I wybieramy sobie ładunek. Pierwszy strzał dobrze jest zrobić jakimś ładunkiem, który wiecie, jesteście w stanie zidentyfikować na liście, bo tych ładunków jest dużo, to co generujecie po prostu dochodzi do tej listy. I o to chodzi, żeby sobie sprawdzić, czy to na pewno działa, żebyście wiedzieli, który ładunek to jest co. Ja na przykład do tego celu użyję acetylenu, bo wiem, jak wygląda ten ładunek, wiem, co to jest, to jest po prostu acetylen. Tutaj wybieracie sobie jaki towar, tutaj możecie sobie wybrać definicję naczepy. Zasadniczo ona się wybierze domyślnie, nie musicie tutaj nic zmieniać, bo jeżeli naczepa w grze jest rekonfigurowalna, czyli ma powiedzmy kilka wersji jakichś tam kolorów, może być kronówka czy Schwarzmiller, to pokaże się Wam taka zębateczka, po której możecie sobie wybrać, który ładunek chcecie wieść. To, co też zaraz Wam pokażę, bo acetylen jest konfigurowalny. Tutaj możecie sobie ustawić pilność. Zasadniczo wiele to nie daje, tyle że dostaniecie trochę więcej kasy. Jak przytrzymacie tutaj myszkę, to pokaże się Wam opis. zero to jest taki standardowy ładunek, jedynka to jest ten szybki ładunek z takimi dwoma niebieskimi kreskami, a strzał, strzałeczkami takimi w prawo. Dwójka to jest pilny ładunek, ten, który ma takie czerwone. Ja sobie to zawsze wybieram, bo ułatwia mi to wyszukiwanie ładunku. Więc zawsze sobie biorę pilność dwójeczkę i przy okazji mam trochę więcej kasy. Dobra, mamy wybrane skąd, z jakiej firmy, dokąd, do jakiej firmy jedziemy i co wieziemy, więc jakby ładunek mamy gotowy. Klikamy sobie dodaj ładunek, pokazał on się nam na liście. Może tak być, że pokaże Wam się tu zero kilometrów, ale tym się nie przejmujcie, bo to jest po prostu tyle, że nie był w stanie odczytać, ale jeżeli mody macie prawidłowo ustawione, to na pewno drogę Wam wyznaczy. Po tym jak mamy tutaj te dodane zlecenie, tak powiedzmy jeden, możecie sobie dodać ich więcej, tam z dziesięć, z dwadzieścia, one się Wam ustawią w ładny rządek, tak, bo powiedzmy teraz jedziemy do Poznania, ten z Poznania wygeneruje się tak, że będzie się zaczynał dopiero wtedy, <clears throat> czy będzie miał na tyle dużo czasu, że, że zdążycie dowieść ten pierwszy i odebrać następny, tak, robiąc sobie taki łańcuszek, także na pewno on Wam nie zniknie gdzieś tam po drodze, jak będziecie śmigać. A dobra, ja dodaję jeden w celach testowych. Po tym jak już sobie mamy go tutaj na tej liście dodanych zleceń, klikamy zapis.
Klikamy zapisz. Pokazuje się komunikat, zapisuję plik. Jest komunikat, że plik został zapisany. OK, wyłączamy Virtual Speditora. Wracamy do Eurotrucka, naszego na multiku. Sprawdźmy, czy mnie nie wywaliło. Nie wywaliło. Znowu cyknę sobie spację, żeby na pewno mnie nie wywaliło, jak będę wybierał ładunek. I teraz Escape, zapis lub wczytaj. Nas interesuje wczytanie i wczytujemy nasz szybki zapis. Klikamy tak. Zaraz przeładuje nam się gra. No i dobra, w tym momencie nasz ładunek powinien się znajdować na rynku zleceń. Klikamy, sprawdzamy sobie pod tabem, czy jesteśmy na multi. Jesteśmy, są jakieś osoby blisko. Tab się w ogóle wyświetlił. Jeżeli wywali was z serweru, to po naciśnięciu taba w ogóle nie otworzy się wam ta tabelka z lewego górnego rogu. E, dobra, klikamy Escape, rynek pracy, rynek przesyłek. Zaznacz-, zaznaczymy sobie Warszawę, bo stąd generowałem ładunek. I ja sobie tutaj zawsze wybieram, ponieważ to jest ta pilność dwa, czyli pilna dostawa, to że mi się tylko pilne pokazały, wtedy mam mniej dostaw do przejrzenia. No i szukamy ładunku z acetylenem z Warszawy do Poznania. To jest stosunkowo mało płatne zlecenie, bo jest krótka trasa, więc pewnie będzie na końcu. No i proszę bardzo, mamy nasz ładunek. Delikatny ładunek, szybka dostawa, Warszawa, Poznań, acetylen z D H L-u do naszego F C P. E, Oferta wygasa za siedemdziesiąt dwie godziny praktycznie, tak? I po tym też możecie poznać, że to jest robiony przez Was ładunek. To jest bardzo długi czas wygaśnięcia. Dobra, ustawmy sobie na G P S. Pokażę Wam, że ten ładunek faktycznie jest skonfigurowalny.
Jedź bezpiecznie.
Odpalmy sobie tutaj wycieraczki, bo coś nam tu cyka, jakiś deszczyk. No i dobra, jedziemy po nasz ładunek, tak? Ja mam wrzuconego Wintermoda, dlatego wszystko jest na biało i sobie ten deszczyk taki cyka.
Skręć w lewo.
Na tabie sprawdźmy, czy nikogo nie ma w pobliżu, w kogo mógłbym przywalić. Ale jest spoko. Dobra, jedziemy do naszej firmy. Zarówno z Wintermodem, czy bez Wintermoda to i tak będzie działało. Ewentualnie jakbyście chcieli jakiś poradnik, na przykład jak sobie wgrać tego Wintermoda, to też mogę wam coś takiego nagrać, nie ma żadnego problemu.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Wiadomo, jesteśmy na multiku, więc po mieście szybciej jak sześć dych nie pojedziemy. Na szczęście ładunek jest stosunkowo niedaleko, bo jest tylko cztery kilometry zostały mi do dojechania.
Skręć w lewo.
Dojedziemy na miejsce, to zaraz przełączymy się na opcję single player i pokażę Wam na singlu, jak to robić. Na singlu, jeżeli ktoś ma stosunkowo mało modów, to ta opcja z multiplayera na singlu też się świetnie sprawdzi.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Ja mam na przykład na singlu używam zupełnie innego profilu, gdzie mam bardzo dużo map wgranych, dlatego pokażę Wam, jak ja to robię, z tym, że na tym profilu, tak, ponieważ nie będę przekładał teraz profilu z tego tytułu, że no wczytanie zajmie między dziesięć a piętnaście minut, a jakby po co sztucznie przedłużać filmik. Chodzi o to, żebyście widzieli, jak to działa i jak to ogarnąć.
Jedź prosto.
Ja oczywiście tego zlecenia teraz nie będę brał, tylko chcę Wam pokazać, że faktycznie ono jest rekonfigurowalne.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Tak jakby było normalnie wyświetlone przez system.
Skręć w lewo.
Dobra. Tu się wbijamy na firemkę. Bo gdzieś przegapiłem wjazd. Co?
Kolejna trasa za nami, oby więcej takich.
Zatrzymujemy się, słuchajcie, normalnie w wyborze ładunku. Kurde, ślisko na tym intermodzie, jak jestem wilku. Przeleciałem za daleko. Dobra, cofamy trochę. Ok, no i co? Klikamy Enter. Rynek przesyłek. Jest nasze zleconko, jest ta zębatka, o której Wam mówiłem, bo ta naczepa ma kilka konfiguracji. Możecie sobie kliknąć w zębatkę, wybrać jakąś tam dowolną, powiedzmy to. Klikacie sobie potwierdź. Tu się zmieniło, ładunek jest cały czas, zaznaczacie przyjmij zlecenie i jazda. I tak możecie sobie za każdym jednym razem robić ładunki. Dobra, no z multiplayera wychodzimy, przechodzimy na opcję single player. Zamykam grę. E, dobra, jeżeli chodzi o singla, ja do tego celu używam autosave'a, tak? Teraz muszę najpierw wczytać profil, bo wyskoczą nam zmiany, więc jakby wywali od razu komunikat, że... E, a właśnie, istotna kwestia. Jak wyskoczy Wam komunikat, że wykryto zmiany w grze, to jeżeli przed tym, zanim na przykład prze-, przejdziecie z multika na singla, jakbym teraz wygenerował ładunek, to i tak mi się nie pokaże z tego tytułu, że wykryje zmiany w grze, czyli automatycznie zresetuje mi ekonomię i zlecenia, które mam dostępne.
Mogę wam też nagrać materiał, jak będziecie chcieli. Na przykład jak ustawić sobie ProModsa na single playerze, żeby on się na pewno prawidłowo wczytał i żeby wszystko chodziło razem z Middle Eastem i powiedzmy Trailer Company Packiem. Czyli z tymi trzema na chwilę obecną dostępnymi modami od ekipy robiącej ProModsa. No, tak jak mówiłem, przechodzimy z multiplayera na single player, więc też te pierwsze wczytanie chwilę będzie trwało, ale powinno to pójść stosunkowo szybko. Trwa to mniej więcej tyle samo co na multiku, jak pierwszym razem wchodzimy na serwer promodsowy po odpaleniu. Także musimy sobie cierpliwie poczekać. No i dobra, mamy wczytany profil na single. Ponieważ przechodziłem z multika na singla, dlatego pierwsze wczytanie chwilę trwało. A żeby na pewno utworzył nam się autosave, kliknę sobie teraz jazdę. Wczytam je na mapę.
Nawet nie zmieniło mi lokalizacji, więc w sumie spoko. E, dobra, klikamy Escape, zamykamy Euro Trucka. Jak jest ten komunikat przy World of Trucks, to na pewno autosave się utworzył. Jeszcze dla pewności możemy to sprawdzić. Jest godzina trzynasta zero pięć. Wchodzimy sobie w dokumenty E T S dwa profil. No i mamy trzynasta zero pięć, ostatnie działanie na save, czyli wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o autosave, to macie je dostępne tutaj. I to jest ten autosave trzynasta zero pięć. Dobra. Procedura taka sama. Odpalamy Virtual Speditora. Tutaj zmienia nam się ścieżka, ponieważ korzystamy z autosave'a, a nie z quicksave'a. E, ja robię to w ten sposób z tego tytułu, że przy ilości modów, jaką mam na drugim profilu, jak próbuję wczytać, e, quicksave'a, to po prostu wywala mi grę, dlatego operuję na autosave'ie. Klikamy sobie autosave, a Wam przy okazji pokażę dwie metody. No i mamy C users, dokument, E T S dwa, profiles, tam tytuł profilu, save, autosave. Wczytaj, rozszyfrowuje nam pliki, przygotowuje dane. Może się Wam wydawać, że program się zawiesił, ale jeżeli macie dużo save'ów, dużo modów wgranych, to on po prostu będzie go dłużej odczytywał. Oczywiście ten czas odczytu tego save'u czy autosave'u będzie też zależał od tego, jaki macie komputer, tak, jaka moc obliczeniowa i tak dalej. E, dobra, znowu jesteśmy w Warszawie, więc szukamy sobie Warszawy na liście. E, wybieramy sobie firmę, powiedzmy też wezmę tego D H L-a, żebym nie musiał nigdzie jechać. No i dokąd mamy jechać? To powiedzmy tym razem sobie weźmiemy do Kassel. W Kassel wybieramy firmę, powiedzmy też B C B. No i wybieramy towar, tak. Znowu machniemy sobie acetylen, pilność dwa, dodaj ładunek i zapisz. Plik nam się zapisuje. Plik został zapisany, tak? Plik zapisany to jest komunikat o tym, że program zrobił, co miał zrobić, można go bezpiecznie wyłączyć. Odpalamy z powrotem singla. Autosave to jest taki save, który tworzy się zawsze, jak cokolwiek zrobicie w grze, czyli nawet klikniecie jazda i ją wyłączycie, czy Alt F cztery, czy normalnie komendą wyjście, to na pewno wtedy utworzy się Wam nowy autosave. Wczytujemy profil.
I to jest na pewno ten save, który pierwszy się będzie wczytał, jak tylko klikniecie, tak jak ja teraz, na kontynuowanie profilu, czy klikniecie na niego dwa razy, to on na pewno wgrywa wam, wam wtedy tego ostatniego autosave'a. No i ponieważ tu jest singiel i ten czas się będzie zgadzał, nie, nie musimy klikać jazda, tylko możemy machnąć sobie od razu rynek pracy, rynek przesyłek. Zaznaczamy Warszawę i znowu szukamy naszego acetylenu, tym razem do Kaseli. Dover, Beirut. O, machniemy sobie same szybkie. Portmore, Ancona. I mamy acetylen do Kaseli, tak, proszę bardzo. Następny wygenerowany ładunek. Ustaw na G P S. Wczytuje nas. Już jesteśmy na miejscu, bo jesteśmy w D H L-u, więc bierzemy rynek przesyłek. Cyk, mamy. Znowu można go zrekonfigurować, wybrać sobie tam dowolną przyczepę, powiedzmy naczepę, przepraszam, powiedzmy boxlinera od Krony. No i klikacie przyjmij zlecenie i jazda. Dobra, słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o używanie tego programu, który się nazywa Virtual Speditor. Także istotne kwestie: save format zero, e, prawidłowo pobrać program z linku, który postaram się umieścić w opisie. E, no i przestrzegajcie tego, co zobaczycie na filmiku i na pewno będzie to działało. Tyle z mojej strony, do następnego razu.